Hejka, naklejka, z tej strony Keira, nikt się mnie tutaj nie spodziewał po tylu miesiącach nieobecności, chyba prawie rok minął, nie wiem, nie wchodziłam na mój kanał. Ja nie wiem, co tam się dzieje, ja nie wiem, co tam się wydarzyło, ale tak, tutaj trochę przeżyło. Tutaj jest niespodzianka taka. Utożsamiam się z większością tych naklejek, tylko z tym się nie utożsamiam. Nie lubię go. I tak robimy. Więc tak, pierwszy rysunek. A w ogóle. Wydaje mi się, że będzie osobny filmik z tłumaczeniem, dlaczego nie było filmików na kanale. Bo może kogoś to interesuje. Bo było dużo sytuacji, dlaczego nic nie wstawiałam. Poważnych sytuacji, poważne sprawy. Więc tak, to jest postać inspirowana mną, która jest ubrana prawie jak ja. I ten pokój wygląda prawie jak mój, tylko że u mnie jest większy burdel, a tutaj po prostu są kartony i dwie torebki. Ja ich mam oczywiście 100 500 miliardów, bla bla bla. Więc tak. Na to nie patrzymy. W ogóle tutaj strona się porwała. To jest taka niepotrzebna strona, bo tutaj jest jakiś brzydki szkic, a tutaj jest jakieś Spastrikes, które w ogóle nie wyszło. To jest mój awatar. To jest mój awatar. Oczywiście już mam dłuższe włosy. To było rysowane ze zdjęcia, to ma głębszą historię, ale generalnie to jest napis mam dość tego buta. Ale bardzo słabym ołówkiem było to robione. To jest postać bardzo podobnie wyglądająca do Adasia z Kurierów. Kocham Adasia. W sensie on się, zawsze do niego wszyscy mówią Adam. On się przedstawia jako Adam, a nie Adaś, ale to jest Adaś. Adaś, Adaś. To jest Dylan, to jest Brian i to jest rysowane ze zdjęcia. To ma ponad rok. To ma ponad rok, ja nie znajdę wam zdjęcia referencyjnego. Ale ja jestem z tego taka dumna. No popatrzcie po prostu na te pisuary. Jakie piękne cieniowanie, no po prostu ideolo, perfekto. Da, lecimy dalej. To też było rysowane ze zdjęcia, zgubiłam rewkę i to nawet widać w datach, że w ogóle ile mi to trwało, nie? Żeby w końcu naprawić tą stronę. I tak on ma coś z twarzą, coś ma z kształtem głowy i w ogóle, nie wiem, lecimy dalej. To jest straszne. To jest straszne. To jest w stylu Dork Diaries albo Dzienniki Niki. Po prostu jest taka książka i tam są takie rysuneczki w takim podobnym stylu, ale ja tutaj w ogóle poleciałam miszmasz. I to nie jest aż tak bardzo podobne do Dark Diaries. Dork Diaries. Yeah. To jest w ogóle bardzo realizm, a tu nagle jakieś takie rozstrzał to jest. To mi się tak po prostu nie podoba. Ale ten rysuneczek mi się po prostu podoba. To jest ładne akurat.
To mi robiła przyjaciółka na Nowy Rok. To miało w ogóle być na ścianę, ale nie poszło na ścianę. Ja generalnie nie jestem aż taką wielką fanką Lil Peepa. Kiedyś bardzo dużo go słuchałam, ale aktualnie słucham The Vampsów, My Chemical Romance i w ogóle to nie jest film o tym, co ja słucham, więc lecimy dalej. Zainspirowałam się nią i ja stworzyłam swoje ze Strefą 51, bo uwielbiam Strefę 51, ogólnie te tematy, chociaż tak naprawdę wiem, że nic nie wiem. I lecimy dalej. Ja mam taką tradycję, że ja robię rysunki w Nowy Rok i to jest niepokolorowane. W tym roku też nie pokolorowałam, więc tak. Ale jest coś takiego. I się trochę namęczyłam. Dałam z siebie 10%. To nie, to nie, to nie, to nie. To jest herb. Herb kraju z mojej książki. Nie patrzymy na to. To. Czy ja porwałam stronę teraz przed chwilą? Ja nie mogę z siebie. Co ze mnie za człowiek, co ja sobą reprezentuję? Dobra. To miała być Sailor Moon jakby przypominająca mnie. Ja miałam jeszcze rude włosy wtedy. I to miały być rude włosy, ale wyszły brązowe. Zrobiłam ciemne tło, żeby to wyglądało bardziej rudo. Nie wyszło. Nie wyszło. Ja się nie nadaję. Lecimy dalej. To było dla mojego kumpla. Tak dla żartu serduszko mu narysowałam. Ale my nie mamy żadnej relacji romantycznej ani nic w tym deseń. To jest mój bardzo długi znajomy. To jest rysowane walentynki. To było rysowane walentynki. To jest Dylan. O dziwo blondyn Dylan. I pierwszy raz blondyn Dylan tutaj w ogóle się objawił. Tutaj on jest w trakcie pisania bądź moją walentynką. Wcale nie zostań moją kotką. Nie, nie, nie zostań moją kotką, zostań moją...
Nie.
To jest bądź moją walentynką. Wygląda trochę jak baba, która ma stanik, ale to jest tank top po prostu i tu miała być taka koszulka w ogóle. Uwaliłam całą rękawiczkę, pozdrawiam. Jestem dumna z tego tła po prostu, okej?
Oh yeah.
Tutaj sobie po prostu bez weny, nabezgrałam Dylanka. I tyle. I to jest 14... Chciałam powiedzieć Walentego. 14 lutego 2024 roku. To jest Dylanek i to był taki challenge, że OC w ciuchach, których nigdy nie założy. I on jest w ciuchach Briana z prologu.
I tam jest strasznie pojechany ten biedny Brian, że w co on się ubrał, jakby, jak on tak mógł, nie? Wszystkie pokolenia znieważył, bo ubrał jakieś zwykłe brązowe spodnie, jeszcze tutaj takie dłuższe nogawki są, jakaś kurde koszula, jak on tak mógł? I to jest z 30 grudnia 2023 roku. A to jest znowu w jakimś zupełnie innym stylu Dylan. To się w ogóle zadziało, nie? To jest Dylan w mojej piżamie. Ja mam taką piżamę. I to jest Dylan. Mi się bardzo podoba ten rysunek, oprócz tego, że on nie ma palców u stóp. To jest dziwne po prostu. Po prostu dziwne.
Nie wiem, czy mnie nie urwało. Nie wiem, czy mnie nie urwało nagrania.
Ale lecimy dalej. Ja wiem, że kadr jest przekrzywiony.
Ale ja nic na to nie mogę poradzić. Nic. Kompletnie nic. Dupa. Dupa pieprzyć. Dupa, dupa, dupa.
Rysowałam to na stacji, jak jechałam do mojej przyjaciółki. Znaczy, no na stacji nie jechałam, bo stacja to jest miejsce, które się nie porusza. Ale byłam na stacji, czekałam na pociąg, a potem w pociągu. Tak. I mi nie wyszedł ten rysunek, bo ma coś nie tak z twarzą. Najprawdopodobniej. To mi się bardzo podoba. To jest tak... Myślałam, że nie nagrywam. To mi się tak bardzo podoba. To jest mój ulubiony rysunek i on ma super historię, bo to jest mój bardzo stary OC, bardzo stary OC w takiej dosyć nowej odsłonie. I on na początku wyglądał zupełnie inaczej i nazywał się Kamil. A teraz ma dwa imiona i nie wiem, czy warto tu zdradzać, bo to jest po prostu tak głęboka historia. I tutaj nie ma daty, bo ja myślałam, że wezmę się na odwagę i zrobię line art, ale nie wzięłam się na odwagę nigdy i nie ma daty. Jest tylko tyle. I generalnie będzie jeszcze druga jego wersja prawdopodobnie dalej. To może wtedy coś więcej opowiem. To jest Almon, demon, demoniczny lekarz. Ja go zawsze z tym językiem na wierzchu rysuję, ale generalnie jak się na niego patrzy, to tak nie widać, że ma czerwone oczy i nie widać tego języka. On tak nie wytyka tego języka, tak trzeba się dojrzeć. To mi nie wyszło. To jest z mojego zdjęcia. 25 lipca 2024. Kto rano wstaje, ten Keira. Tak. Tak. Ja bardzo rano wstaję. To jest narysowane z mojej ulubionej piosenki. Kiedyś mojej ulubionej piosenki i teraz ta piosenka jest dla mnie heartbreaking. Heartbreaking. I tak. To jest jakiś gościu, a to jest pani, która słucha muzyki.
I ona jest w pracy generalnie, ona jest kelnerką, baristką, a to jest ziomeczek, który się tak na nią patrzy. I to kolejny almon, kolejna próba stworzenia almona z tym jęzorem jeszcze. Ale jest chyba najbardziej równy ze wszystkich almonów. To jest 21 lutego 2024. Nieźle. A tu znowu ta sama ocka. Alice, Alicz, Inet. W sumie nie wiem, jak się czyta jej imię. Jeszcze nie wymyślałam, czy to jest Alice, czy to jest Alice, czy to jest Alice, czy to jest... Nie wiem nawet jak. Ale jest taka typiara. Ona miała w ogóle mieć francuskie imię, więc powinnam po francusku wypowiadać jej imię. Bo francuskie jest jej nazwisko, z tego co dobrze pamiętam. Bo to jest bardzo stara ocka. To jest bardzo stara ocka. Ale no mi tutaj twarz nie wyszła, więc nie skończyłam tego. Bo się wkurzyłam, bo zobaczyłam, że jedno oko na Maroko, a drugie na Kaukaz. Tutaj jest jakiś ojciec Chińczyk, matka Polka i wsio. Tu chciałam siebie w stylu Bratz narysować. Zrezygnowałam. Tutaj w stylu plakatów Barbie. Zrezygnowałam. Tutaj w stylu My Little Ponies Equestria Girls, ale zrezygnowałam. Tu jest Julian. To jest ten OC, bo w pierwotnej wersji ja go zrobiłam jakoś 2017 rok, może 16, może 17. I on miał takie rogi, miał taki wianek, miał turkusowe włosy i miał szalik. I dlatego, że miał szalik, to ja uznałam, wykorzystam to i zrobię mu pentagram, że dlatego on nosi ten szalik. Czy to nie jest genialne? Nie, każdy mógł na to wpaść. Ale ja na to wpadłam przynajmniej, nie? Jakoś na to wpadłam. I nie jest to najpiękniejszy rysunek na świecie. No umówmy się, ryj jakiś taki wykrzywiony na 5 stronów świata. Stronów, nie stron. Stronów świata. Ale dobra, lecimy dalej. To jest Chuck T. Chipperson. Supa Strikas. Tylko że on należy do Technikali. Fajnie się bawi chłop, nie? W moim szkicowniku se stoi. Nawet nie ma T-pose. On nie ma T-pose, on ma jakiś w ogóle reset ma, kurde, systemu. Lecimy dalej. To jest rysunek, że jakbyście znali genezę utworu, to byście wiedzieli, że to jest bardzo źle zrobione. Już pomijając te twarze. Ten w ogóle ma większy ryj, ten ma mniejszy ryj. Czy to jest możliwe? Nie wiem. Tu w ogóle nie wiem, jakim cudem myślałam, że on może mieć taki długi łokieć. Nie, ludzie nie mają takich długich łokci i zamalowałam. Patrzcie, jaki dziwny błąd zrobiłam. Jakby, what? Lecimy dalej, bo to jest To jest zabawne. Jest ojciec Dylana, pierwszy, drugi raz w życiu go namalowałam. Narysowałam, stworzyłam Boga. On jest super, to jest taki super ojciec. Uwielbiam gościa. Pięknie jest narysowany. Lecimy dalej. To jest Ken. Nie możemy znać więcej. Ale to jest Ken. Uwielbiam, uwielbiam go, uwielbiam ten rysunek. I on się wcześniej nazywał Ethan, ale mu zmieniłam na Ken. Po prostu uwielbiam ten rysunek. Po prostu uwielbiam ten rysunek. Tyle. Będzie wszystko powiedziane. Ale nie dziś. Tutaj znowu przeszłam samą siebie, bo to jest ta sama postać. To jest ta sama postać, narysowana w ogóle w zupełnie innym stylu. I tu mi marker umarł, więc pożyczyłam go od przyjaciółki innego. Bardzo podobny kolor i próbowałam to naprawić jeszcze jakimiś innymi kolorami. Wyszło jak wyszło. A wyszło źle. Jeszcze nawet tutaj chyba kredkami dowalałam albo farbą. Bo tu jest taki miszmasz, że hit. Ten rysuneczek bardzo lubię. To, że on ma tutaj opaskę, to ma bardzo duży sens i to ma również wielkie znaczenie w mojej książce i w tym arciku. I on bardzo lubi fotografię. On się bardzo fascynuje fotografią i on ma 14-15 lat. Bardzo ładny rysunek, tylko tutaj niestety mi umarł marker. Ale uwielbiam ten rysunek, naprawdę uwielbiam ten rysunek. <laughs> W ogóle ja to jestem genialna, bo ja tak zrobiłam, a to powinno tak być. <laughs> My chyba nie chcemy wiedzieć, co tu się wydarzyło. Kolejna postać inspirowana mną, bo kocham kaczki. Ale takich dorodnych oczu to ja nie mam. Spokojnie. Tutaj już miałam taki piękniejszy okres w moim życiu, ale po tym nie widać. Ja zrobiłam to samo w digitalu i to mi zajęło jakieś ponad 10 godzin. Ponad 10 godzin w digitalu mi to zajęło. Może tutaj wkleję, bo to jest w innym telefonie. 31 maj. To są moje kochane OC, to jest Dylanek, to jest Brianek. Love it. Kolejny miszmasz. Bo się zakochałam w takich artach, gdzie są postacie rysowane na całą stronę. Ja tak nie potrafię, ja chciałam spróbować, ale znowu wyszła moja nieumiejętność wyrabiania własnego stylu. I tyle. I tyle. Wszystkie postacie wyglądają inaczej. A w teorii to jest jedna postać.
I tu jest tekst piosenki. To ja mogę powiedzieć. Moja faza The Vamps, ok? Moja faza The Vamps. Tu tego nie, tego nie. Tu jest strona, której nie chcemy widzieć po prostu, bo tam, okej. To jest szkic, że jak kupię tablet graficzny, to na pewno ja go narysuję jako kartę Jokera. I to jest Ken. Bo to bardzo pasuje do niego. To bardzo pasuje do niego. Nie widać po nim, ale to ta karta do niego pasuje jak ulał. Po prostu szyta na miarę, nie? Chyba to robiłam w digitalu, nie tamto. Ale wyszło na jedno, bo to też kaczki. Bardzo wulgarny, bardzo wulgarny szkic. Bardzo, bardzo wulgarny. Bardzo. Dobra, lecimy dalej. Jestem strasznie wulgarna. Albo byłam. Może nadal jestem. To jeszcze było z fajnego okresu w moim życiu. I to kompletnie nie wyszło. Nie podoba mi się to, ale to znowu jest piosenka. Rysunek inspirowany piosenką. Rzadko tak robiłam w moim życiu. Bardzo rzadko robiłam. Słyszałam, że ludzie chyba dosyć często tak robią, że się inspirują piosenkami i rysują coś. Ja chyba tak nie potrafię, bo kolejne G wyszło. To jest zabawne. To miał być taki memik. Memik. To jest bye bye. Ona ma rękę normalnie jak sus Among Us. Tu pomieszałam języki, napisałam chyba po rusku I love cafe. To jest kochanie Briana, ale nadal kochanie Brunona, który jest zakochany w Dylanie. Tak, tak. To jest po rusku moje imię, to jest po ukraińsku moje imię, a to jest moje imię łacińskim zapisem. Tu jest Team Brian. Team Brian, taka koszuleczka. <laughs> Za darmo. Za darmo, to nie jest warte swojej ceny, nie? A tutaj Team Bruno za 225 zł, z tego co widzę. <laughs> Tutaj jest. Kocham Dylana. Nie, nie kochasz. Nie możesz go kochać. O Boże. Czemu mnie to bawi? Oni tak śmiesznie wyglądają. I to jest koniec już dzisiaj. To jest koniec. To jest bardzo stary szkicownik. Bardzo stary szkicownik. Z tyłu nic nie ma. I tyle.